Mogę w czymś pomóc?
Ważniejsze pytanie to, jak ja mogę pomóc.
Mogę go nie zadawać?
Pozwól, że dopieszczę ten twój plan. Jak chcesz, żeby wyszło odjazdowo, to dobrze się składa, bo znam się na rzeczy. No.
To żart?
Nie! Pamiętasz gwiazdkę i... Posłuchaj, chcę ci pomóc.
A, dzięki, Zedd, ale serio, nie trzeba.
Ale w sumie nie zaszkodzi, żeby ktoś, kto uwielbia się angażować, rzucił okiem na plan i sprawdził, czy o czymś nie zapomniałaś. Nie? To co?
Ech, masz.
Aha, aha. Okej, aha. O, haha. Dobrze, że mnie masz, bo potrzebna jest jeszcze jedna ważna rzecz. Poncz! Nie ma go na liście.
O, dlatego, że ja go zrobię. Babcia dała mi świetny przepis na poncz.
Co? Nie dość, że wszystko organizujesz, to robisz poncz? Taka zniewaga pomocnika wymaga! Proszę, pozwól, że to ja zrobię poncz i zdejmę to brzemię z twoich barków.
Cóż, jeśli dzięki temu skończymy tę rozmowę, to niech będzie!
Tak, tak, tak! Nie martw się, Brie! Wiem, że poncz to najważniejsza część imprezy i cię nie zawiodę! Uff, co by bez ciebie zrobili, Zedd?
Gratuluję ci, Addison! Właśnie ukończyłaś kurs dla początkujących. Brawo! Poradziłaś sobie należycie, wow! Ale wystarczy tych słabych, oklepanych formułek, bo pora, by wręczyć ci
Nareszcie dostanę tę rękawicę!
tę naklejkę.
Zrobiłaś to, co musiałaś zrobić. Jasne. Ja uwielbiam naklejki motywacyjne. <laughs> Ale co z moją rękawicą?
Twoją? <laughs> Najpierw ukończ kurs dla zaawansowanych. Nim będziesz mogła z niej skorzystać, musisz w pełni opanować swoją moc i nigdy nie tracić nerwów.
Przecież nad nią panuję!
Tak, właśnie widziałam.
Proszę, tak się starałam i jestem gotowa!
Moje narzędzia analityczne wskazują, że nie, ale ucz się dalej, a wkrótce osiągniesz cel. Może chcesz na pocieszenie jeszcze jedną naklejkę?
<sighs> Tak. I co ja zrobię? Obiecałam Brie, że użyję rękawicy i urządzę pokaz świateł. Co? Tak ją zostawiła? Dobra, nie oprę się. Wow! To było zamierzone.
Wyglądasz pięknie. No i masz rękawice, ale sztos!
Tak! Obczaj to. Obczaj to.
Ha, czemu nie działa?
Pani komputer nie pokazała ci, jak jej używać na koniec kursu?
Nie, ale przecież wiesz, jaka ona jest i że często strasznie się rozkleja. No ale nieważne, wejdźmy, bo chce mi się pić. Usycham!
Czekaj, pić? Usychasz? Napoje? Miałem wziąć poncz, jak mogłem zapomnieć?
To nie w twoim stylu.
No wiem, ale zwykle ja opracowuję plan, a to inni muszą go zrealizować.
Powiedz Brie, co i jak. Na pewno znajdziecie rozwiązanie.
Nie! Brie osobiście powierzyła mi to brzemię, więc muszę coś znaleźć. Poncz, kompot, oranżadę, cokolwiek. I uroczyście przysięgam, że nie wrócę bez napojów!
Tak! Czas na moc błyskawic! I bum!
Myślisz, że ogarniesz, bo powinienem już lecieć.
Jasne, czaję. Leć śmiało. Co za szmelc.